Dzień dobry Państwu, Polska do Rzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
Chciałbym, żebyśmy teraz porozmawiali trochę o takiej kwestii, która jest gdzieś tak na marginesie debat ostatnich, no bo albo się dyskutuje właśnie o wojnie, albo o sytuacji politycznej, albo o kampanii wyborczej, a o sprawie tak naprawdę bardzo ważnej, która z różnych powodów, jak mówię, trochę jest pomijana, mianowicie o demografii. Bardzo ciekawe dane, które znalazłem, pochodzące z dane zostały opublikowane 17 marca tego roku, czyli no, jak najświeższe możliwe. Źródłem są filary biznesu, czyli no takie, jakby to powiedzieć, całkowicie neutralne źródło, ale dane są szokujące. Ja przeczytam i o tym trochę porozmawiamy. Otóż zgodnie z opublikowanymi kilka dni temu danymi Eurostatu w 2023 roku w krajach Unii Europejskiej urodziło się 3,63 miliony 670 tysięcy dzieci, czyli o 210 tysięcy mniej niż w roku poprzednim. To jest ponad 5,5% spadek urodzeń. To jest największy spadek od 1961 roku. I teraz jeszcze dwie dane. Wskaźnik dzietności w Unii Europejskiej w 2023 roku wyniósł 1,38% w porównaniu do 1,46% wcześniej. Najwyższą, no tam są poszczególne państwa. Polska z wynikiem 1,2 zajęła w tym rankingu czwarte miejsce od końca, a tak naprawdę wielu twierdzi, że ten wskaźnik dzietności w Polsce wynosi 1,12%, czyli tak naprawdę no, to by oznaczało, że w Polsce rodzi się procentowo najmniej dzieci w całej Unii Europejskiej, tak? No ale w każdym razie. No i teraz no jesteśmy,
Nie kłócąc się o szczegóły, no, można powiedzieć w tonie kabaretowym, że to wszystko przez to, że nie wpuściliśmy muzułmanów, których chciała nam pani Kopacz tutaj wpuszczać masowo, bo wtedy by dzietność wyskoczyła wyżej jak we Francji na przykład, nie?
no tak, bo to wiadomo, liczby możemy.
Czy w innych krajach, gdzie myślę, że jakby nałożyć te dane z Unii Europejskiej na odsetek mniejszości muzułmańskiej, to by się okazało, że to one tak naprawdę pracują, <clears throat> dostarczają dzieci, tylko pytanie, komu oni dzieci dostarczają, ponieważ mamy jednocześnie no to, co szalenie politycznie niepoprawne określenie, które nawet było penalizowane we Francji i bodajże tam ktoś był skazany, Eric Zemmour chyba, za to, że mówił o podmianie ludności.
No oczywiście to by, tak, to one tak dostarczają dzieci. No ale to jest prawda.
Że to jest po prostu jest podmianę ludności.
To jest prawda.
Przyjeżdża nowa ludność z młoda, z dziećmi, i która zajmuje miejsce z wymierającej starej.
Ale przepraszam, coś przerwę.
No.
Jest wiele wypowiedzi różnych imamów. Ja akurat widziałem kilku imamów brytyjskich, którzy otwarcie mówią o tym, że my ich, czy was, bo to prawda, przykryjemy dziećmi, zastąpimy albo pokonamy dziećmi, albo że to jest tak naprawdę ta najlepsza broń, jaką w tej chwili islam dysponuje, ponieważ Europejczycy na potęgę wymierają, a u nas tych dzieci rośnie, rodzi się nieporównywalnie więcej.
Przeżyjemy, no zastąpimy. No. Znaczy, Anglia jest tego najlepszym przykładem.
No.
No tam nie mam tej listy przy sobie, ale jak policzyć ilu muzułmanów jest burmistrzami miast, no, z Londynem na czele, wielkich, ilu jest, no, nawet zdaje się, że szef szkockiej Partii Narodowej, <laughs> Yusuf coś tam, prawda, więc to już w ogóle jest dość paranoiczna sytuacja.
Tak, ja też to widziałem, tylko coraz więcej, tak. Tak, tak, tak. Mhm.
No ale sukces nieproporcjonalnie wielki, a jeżeli doliczyć do tego, że drugą grupą, na szczęście dla Anglików antagonistyczną względem mniejszości muzułmańskiej są Hindusi w Wielkiej Brytanii, którzy są konserwatywni bardzo i od wieków skłóceni z muzułmanami, no to właściwie tam mamy do czynienia z takim, właśnie z tą podmianą ludności na całego.
Mhm. Mhm.
Myśmy w Polsce liczyli, że nas to nie dotknie, ale na czym myśmy opierali tą nadzieję, że nas nie dotknie? Chyba na takim polskim głupkowatym, a jakoś to będzie. A jakoś na razie nie jest źle, to co będziemy się martwić, że będzie źle.
Jakoś to będzie.
No jakoś się tam, źle to nie będzie. No widzicie, u nas jakoś się uda. No i to dokładnie po 35 latach, no teraz wchodzimy i mamy dokładnie to, przed czym mądrzy ludzie dawno już ostrzegali, bo mamy z jednej strony tę katastrofę urodzeń, z drugiej strony napływ migrantów. Co prawda w tym momencie oni są nam kulturowo bliżsi, bo to w dużym stopniu są Ukrainki, które wychodzą za Polaków i rodzą dzieci i pytanie, na kogo te dzieci zostaną wychowane.
Mhm.
To nie do końca widać w statystykach, bo one często rodzą jako obywatelki jeszcze ukraińskie, ale raczej wszyscy deklarują, że zamierzają w Polsce zostać.
Mhm.
No ale rzeczywiście no, dzietność na poziomie Korei Południowej to jest coś, co wymagałoby zastanowienia się i spadająca się.
I spada. I spada cały czas. Tutaj ja o tym mówię też po to, że jednak są pewne pomysły i o tym właśnie chciałem wspomnieć. Akurat powiem szczerze, uważam, że jeden z takich, które z różnych powodów powinny zasługiwać na uznanie i na dostrzeżenie, to jest informacja z tej niedzieli, kiedy to premier Viktor Orban ogłosił swój projekt właśnie walki, już wcześniej zresztą Węgry prowadzą bardzo rozbudowaną politykę prorodzinną. Tam ten wskaźnik jest nieporównywalny, jest tak niższy niż być powinien, bo tak naprawdę dla odtworzenia społeczeństwa uważa się, że 2,1 powinien wynosić wskaźnik dzietności.
No tak.
Na Węgrzech on wynosi 1,54, w Polsce, jak mówię, 1,12 albo 1,2, tam zależy od liczby, czyli jest znacznie niższy. Ale co zrobiły Węgry? Albo co zaproponowały Węgry? Bardzo ciekawy projekt mówiący o tym, że Orban zamierza wprowadzić specjalne ulgi podatkowe, tak to możemy powiedzieć, dla matek. Wszystkie kobiety, które urodzą dziecko do 30 roku życia, będą do 30 roku zwolnione z podatku dochodowego, a jeśli kobieta będzie miała dwoje dzieci, nieważne w którym, kiedy to będzie, będzie zwolniona z podatku dochodowego przez całe życie.
Mhm.
No, z tego punktu widzenia, jak mówię, mamy jeszcze całą masę innych dodatkowych tam elementów wsparcia, ale to jest właśnie ten kierunek, który moim zdaniem jest tutaj najlepszy, znaczy inaczej, on niczego nie załatwia do końca, ale daje, dlaczego to jest tak skonstruowane?
Nie załatwi oczywiście, bo
No dlatego, bo jednym z powodów, że rodzi się tak mało dzieci, jest to, że kobiety decydują się na to rodzenie coraz później. Czyli tak jak kiedyś ten wiek, prawda, wynosił 20 parę lat, to teraz często wynosi 30 parę lat.
bez wątpienia. Mhm.
I jeśli kobieta w wieku 30 paru lat ma, nie wiem, pierwsze dziecko, to prawdopodobnie już tylko przy tym jednym, jeśli w ogóle się w jednym dziecku pozostanie, tak? Więc to jest taka zachęta dla wszystkich matek, które mają co najmniej dwoje, a najlepiej więcej dzieci, żeby miały też takie poczucie bezpieczeństwa socjalnego, bo jak mówię, to nie jest jedyny element, ale to jest bardzo ważny element, że nie muszą przez całe życie już płacić podatków.
Mhm. To jest zachęta, która nie wiem, czy będzie skuteczna, ale niewątpliwie, tak jak zresztą powiedziałeś, jest skierowana we właściwą stronę, ponieważ jak u nas czasami się tam pojawiają pomysły typu a wznowić podatek zwany bykowym, prawda, czyli to mężczyźni mają płacić od bezdzietności, to jest tylko kompletna nieznajomość rzeczy, bo niewątpliwie to wszystkie badania pokazują, że kobiety po prostu nie chcą mieć dzieci.
No dokładnie.
Nie chcą mieć dzieci z różnych przyczyn i jedną z nich jest to, że im się to nie bardzo opłaca finansowo, czy że nie mają tego poczucia bezpieczeństwa. No,
To znaczy mają dwie rzeczy. Po pierwsze jest nacisk całej sfery medialnej na karierę, prawda, czyli samorealizację.
na karierę, na samorealizację, ale po drugim jest jakby też nacisk życiowy, no bo powiedzmy, że kilka pokoleń temu kobieta, która chciała hołdować takiemu tradycyjnemu wyobrażeniu, być bluszczem, prawda, i skupić się na tym, że ona będzie rodzić i wychowywać dzieci, mogła liczyć na to, że znajdzie mężczyznę, który jej rzeczywiście to zapewni. To znaczy, jak ją wejdzie w związek, to w najgorszym wypadku będzie ją zdradzał gdzieś po cichu na boku, tak żeby nikt o tym nie wiedział, ale generalnie nie zerwie tego związku, nie zostawi jej z tymi dziećmi, nie puści jej w trąbę prawda, w krytycznym momencie życia. Dzisiaj, po przemianach, które się dokonały, żadnej gwarancji tego, w związku z czym po pierwsze wyrosło pokolenie ludzi, którzy się sami wychowali w rozbitych związkach, w związku z czym W związkach, w związku, przepraszam, wskutek czego są po prostu psychicznie niezdolni, a w każdym razie jest im bardzo trudno własne związki zawierać. To jest, w ogóle mamy do czynienia z epidemią chorób psychicznych. No, Światowa Organizacja Zdrowia oblicza, że do roku 2030, czyli już niedługo, za 5 lat, dominującą chorobą na świecie, najczęstszą chorobą na świecie przestaną być nowotwory, które obecnie są tym głównym zabójcą.
Mhm.
I nie z choroby krążenia, które są w Polsce głównym zabójcą, tylko depresja, która też jest zabójcza.
Mhm.
I na tę depresję, na tę potworną ilość depresji, rozmaitych chorób, schorzeń psychicznych, i to już od najmłodszych lat diagnozowanych u obywateli, to nie pracują kraje azjatyckie ani afrykańskie inne, tylko właśnie na to pracuje cywilizacja zachodnia. Więc problem jest daleko, daleko wykraczający poza materialne kwestie, których też nikt poza Orbanem nie próbuje ruszyć, no bo on chyba pierwszy wszedł w taki ten.
Wiesz, znaczy co do kwestii najpierw kulturowych, bo to jest bardzo ważne, one mają tak naprawdę znaczenie moim zdaniem kluczowe. Jest taka bardzo ciekawa książka amerykańskiego socjologa, historyka Rodneya Starka o tym, dlaczego wygrało w Rzymie chrześcijaństwo. I tam kluczowym argumentem na rzecz tego zwycięstwa chrześcijaństwa, mimo że chrześcijanie w pewnym okresie, można powiedzieć, w kategoriach socjalnych, społecznych, nie wiem, dochodowych, przychodowych byli no, na tym samym poziomie co reszta społeczeństwa, ale był całkowicie inny stosunek do życia ludzkiego.
Mhm. Niziną, tak, na samym dole.
Otóż chrześcijanie, przyjmując to zresztą z Biblii czy od Żydów, potępiali dwie najbardziej rozpowszechnione w starożytnym Rzymie praktyki. Po pierwsze aborcję, masowo prowadzoną przez Rzymianki, a po drugie dzieciobójstwo, ponieważ co, o czym się w Polsce, czy tam w ogóle dzisiaj mało wie, jedną z praktyk najbardziej rozpowszechnionych w świecie pogańskim była sytuacja, kiedy już po urodzeniu dziecka bardzo często te dzieci no, zostawiano, zabijano, wyrzucano.
No tak, no. Ten cud, że w rzymskich rodzinach było 6, 8, czasem 12 chłopców, a jedna tylko, w najlepszym wypadku dwie dziewczyny, córki, no to jest
O, i to jest trzeci element, dokładnie, to jest trzeci element. Różne badania pokazują, że w społeczeństwie rzymskim mniej więcej na 140 mężczyzn przypadało 100 kobiet. Czyli zobacz, prawda, jaka była gigantyczna dysproporcja.
jak w Chinach.
Mimo tego, że przecież mężczyźni prowadzili wojny i powinno ich być teoretycznie mniej, no bo więcej ginęło, prawda, podczas walk. A mimo tego, że tylu ich ginęło w, nie wiem, walce legionów i tak dalej, to statystyka społeczna pokazywała, że dziewczynki po prostu masowo zabijano, no bo uważano je za mniej wartościowe, właśnie w bogatych rodach, prawda.
Zwłaszcza w bogatych rodach. Tak, ale w bogatych ten. I to nie pamiętam już, czy z tego samego źródła, bo ja tę książkę, której wspominasz, znam pośrednio tylko niektóre z jej myśli, bo tam rzeczywiście było dość Dobrze to podkreśla, ale chyba Jordan Peterson to też pokazuje, że z drugiej strony jakby sukces chrześcijaństwa ewolucyjny wynikał z tego, że on zrobił z kobiet ludzi.
I to... Mhm. Mhm. No tak, dokładnie.
Kobieta zaczęła być człowiekiem, bo w prawie greckim czy rzymskim nie była człowiekiem, uzyskała prawa i chyba jednym z zasadniczych też było to, że Kościół chrześcijański rozbił strukturę klanową społeczeństwa przez prosty zabieg, wprowadzenie małżeństwa jako dobrowolnego związku dwojga ludzi, który jest zawierany publicznie.
Mhm. Uzyskała prawa. Mhm. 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 Mhm.
I w związku z tym młodzi ludzie muszą sobie powiedzieć tak i mogą w ostatniej chwili odmówić. Mało tego, jeżeli ktoś wie o przeszkodach, jest zobowiązany.
Mhm.
No oczywiście wieki trwało, zanim to weszło, ale to całkowicie zmieniło rzeczywiście strukturę społeczną. Tylko dlaczego o tym mówimy? Bo kluczem było rzeczywiście uszanowanie kobiety, która dzisiaj jest niby tam gęby pełne prawa kobiet, opowieści tego, natomiast kobieta została...
Mhm.
No ja odsyłam takiego swojego starego felietonu w Sobotniku, który jeszcze nie był wtedy za ścianą, więc mogą Państwo wygooglać. Syndrom Piotrusi Panci. To tak w żartobliwej formie wspominałem, ale wiem coś o tym, sam mam dwie córki, dla młodej dziewczyny dzisiaj wejście w życie dorosłe jest czymś tak straszliwym, no to jak to moja znajoma mówi, przeszłość staje przed nimi potworem.
Mhm. Mhm.
Nagle się okazuje, że ona właściwie bez żadnego wsparcia, bo prawa kobiet, bo z tego, bo faceci kompletnie zniszczeni tą współczesną kulturą, no właściwie musi być i poradzić sobie, i zrobić karierę, i być perfekcyjna, i tak dalej, i tak dalej. Już nie chce mi się tego wszystkiego wymieniać. I gdzie w tym wszystkim jeszcze zostać matką? Bez żadnego wsparcia, wbrew wszystkiemu.
No tak, ale właśnie.
Mało tego, jeszcze jak zostanie matką, być wyszydzana, ośmieszana jako madyka przez D i że zabija klimat, bo to jest przecież nieodpowiedzialność.
No właśnie. Dlatego ja wspomniałem o tym,
Jak można mieć dzieci? To zbrodnia przeciwko klimatowi mieć dzieci. No.
Starku, ponieważ jaki jest wniosek z tych wszystkich, no to jest bardzo głęboka analiza, ja tutaj oczywiście tylko bardzo powierzchownie o tym mówię, ale jaki jest wniosek, że kluczowym czynnikiem, który doprowadził do zmiany tej sytuacji i kobiet, i relacji, prawda, jeśli chodzi o wzrost liczby dzieci, to była kwestia kulturowa, bo ostatecznie cała jego analiza prowadzi do tego, żeby pokazać, że owszem, chrześcijaństwo wzrastało przez to, że się poganie nawracali, ale też wzrastało przede wszystkim, trochę tak jak dzisiaj mówimy o islamie, że w obrębie wspólnot chrześcijańskich rodziło się nieporównywalnie więcej dzieci. Dlatego się rodziło więcej dzieci, bo było więcej kobiet gotowych mieć dzieci. <laughs> I dziewczynek, których nie zabijano, które dalej, prawda, i dziećmi.
I mężczyzn gotowych się opiekować swoimi dziećmi <laughs> i swoimi kobietami, więc
No i mężczyzn. Czyli tak naprawdę kluczem do zrozumienia tego, że na początku IV wieku, na przełomie IV i V wieku chrześcijaństwo stało się religią najpierw dominującą, a następnie oficjalną w Cesarstwie Rzymskim, Nie było tylko, że tak powiem, masowa fala nawróceń z zewnątrz, ale rozrostu wewnętrznego. Dokładnie to jest mniej więcej 1 do 1 proces, który teraz obserwujemy niestety, ale nie dotyczy on chrześcijaństwa, tylko dotyczy islamu, że w obrębie wspólnot islamskich albo hinduizmu, w obrębie tych wspólnot rodzi się nieporównywalnie więcej dzieci ze względu chociaż...
I to jest... Albo hinduizmu. Znaczy w obrębie wspólnot chrześcijańskich też się rodzi więcej dzieci w porównaniu z niechrześcijaństwem, ale oczywiście tu nie ma, znaczy jest ich za mało jakby oczywiście w porównaniu to tu nie ma meczu jakby, bo jeszcze do tego mamy molocha, przepraszam, nie polskiego, chciałem powiedzieć, molocha gospodarki obecnej.
No, oczywiście, tylko że wspólnot chrześcijańskich nie ma, albo jest ich mało, no po prostu. <laughs> No, tak, tak. Mhm.
Niektórzy ją nazywają kapitalistyczną, to jest takie słowo, które nie wiem co znaczy, już w ogóle przestałem tego używać.
Mhm.
No ale gospodarki, która stale musi mieć więcej.
Mhm.
Między innymi musi mieć więcej pracowników, tak?
Tak, no, mamy jeszcze, prawda, agresywny konsumpcjonizm mamy, prawda, z tym związany, no.
Czyli ten potężny napęd, no ale ten agresywny konsumpcjonizm opiera się na uberyzacji pracy, a uberyzacja pracy właśnie wymaga wręcz wymiany ludności, wymusza wymianę ludności, jak tego Stany Zjednoczone doświadczyły na masową skalę i Europa tego doświadcza nadal.
Mhm.
Ja rozmawiałem z kilkoma demografami i właściwie wszyscy byli zgodni co do jednego, że jeżeli szukać korelacji między warunkami społecznymi a dzietnością, nie ma korelacji jasnej między ekonomicznymi.
Mhm.
Czy tam zasiłki, żłobki, infrastruktura dają taki efekt, że jak się o to zadba, no to jakaś liczba kobiet, która chce mieć dzieci, będzie je miała szybciej. I tak jak zadziałało nasze 500+.
Mhm.
W pierwszej chwili na chwilę, tak jak zadziałała w pewnym momencie emigracja do Anglii, tak, że w pewnym momencie Polki były w Anglii, chyba nawet więcej miały dzieci od muzułmanek statystycznie, bo był ten moment, że jak ludzie jechali do Anglii, myśleli, że to są w państwie, gdzie zawsze będzie dobrobyt, że oni tutaj w dodatku mają gwarancję zasiłki, więc się szybko rozmnażali.
Tak, na chwilę. Pierwszy rok. Mhm. Mhm.
Ale to ci, co chcą mieć dzieci, no i z różnych powodów życiowych odkładają, no to jak im się tam doda pieniędzy, czy zapewni żłobki, czy coś tego, to oni wtedy to realizują i koniec. Jakby to nie jest powód, żeby mieć dzieci.
Mhm.
Nikt nie zdecyduje się, jeżeli wcześniej się nie zdecydował, na dziecko po to, żeby dostać zasiłek na nie.
Nie, no oczywiście nie zdecyduje się, za to dostaje pieniądze. Tak.
Czy nawet, nie wiem jak zwolnienie podatkowe, ale też.
Mhm. Nie, nie, ja, żeby jasność, przepraszam, jedna rzecz. Ja od razu wyjaśnię. Ja nie wierzę w to, że tego typu rozwiązania z automatu przyniosą więcej dzieci. Oczywiście, że nie.
Ale mogą uzupełnić.
Ale wyłącznie to jest element pewnego wsparcia przecież. No to znaczy, to jest, bo my mówimy o rzeczy, dlatego zaczęliśmy, dlatego dyskutujemy o kwestiach kulturowych, żeby pokazać, że to one są rozstrzygające, a te kwestie ekonomiczne, istotne, mogą być wyłącznie pewnym elementem dodatkowym, prawda, zachętą.
Tak. Jakkolwiek tutaj jeszcze warto wspomnieć o tym, że badania pokazują, to w różny sposób było badane, że generalnie kobiety mają tyle dzieci, ile chcą mieć.
No. Hmm.
Jeżeli sobie założyła kobieta, że będzie miała jedno dziecko, to będzie miała jedno. To nawet nie sięgając po zbrodnię aborcji, ale prawda, w różne sposoby w dzisiejszych czasach można zapobiec spoczęciu.
Okej, ale wiemy dobrze, że to założenie, to prawda. Tak, ale wiemy też dobrze, że to zamierzenie sobie to też nie jest coś takiego, że człowiek podejmuje taką decyzję w pewnym momencie i się już jej trzyma, żeby nie wiem co, tylko to podlega też pewnym zmianom, prawda?
No.
Właśnie jest elementem pewnego otoczenia kulturowego, pewnej zachęty, pewnego stosunku do tego, co z tymi dziećmi się dzieje. Ja tutaj chciałem wspomnieć o jeszcze jednym prądzie, który dostrzegam właśnie głównie w mediach liberalnych i to dokładnie temu odpowiada. Zauważyłem coraz większą liczbę materiałów, w których próbuje się pokazać, że nieposiadanie dzieci jest czymś, tak, jest czymś modnym, właściwym, słusznym.
Trendy.
Cała masa reportaży o tym, a to dlaczego, czy nie czujesz się samotna, jak nie masz dzieci? Nie, nie czuję się, jest mi z tym bardzo dobrze. A czy nie uważasz, że dobrze by było być matką? A po co mi być matką? To jest tylko tam przeszkoda i tak dalej, i tak dalej. I po prostu chodzi mi o to, że to, wiadomo, ludzie mogą mieć albo nie mieć dzieci, zdarzają się różne przypadki, nie ma sensu tego wszystkiego oceniać według tylko jednego kryterium, ale budowanie tej wartości z tego, że nie jest się matką czy ojcem i że to ma być właśnie coś pozytywnego, to ma nas wyróżniać, to ma nam dawać specjalną godność, to jest chore, to jest po prostu chore.
To jest nie wiadomo, na ile tutaj popkultura podąża, czy sfera kultury podąża za lenistwem i oczekiwaniem, hedonizmem, który niewątpliwie jest cechą społeczeństw zachodnich, a na ile go kreuje.
No. Mm.
Bo wracając właśnie do tych rozmów z demografami, jest jedna jedyna korelacja.
Mm.
Jedna jedyna. Religijność.
Mm.
Społeczeństwa religijne mają dzieci. Społeczeństwa zlaicyzowane nie mają dzieci. To już przed laty pamiętam taką książkę Francuza jakiegoś, on się chyba nazywał Kepel, taka była książka jeszcze w 90.
Pełna zgoda. Tak. Mhm.
latach, Zemsta Boga. Le Revanche de Dieu właśnie, ale nie pamiętam jak to, czy to było gdzieś jakoś w Polsce omawiane, czy tłumaczone i to właśnie taką tezę prostą stawiał, że karą za laicyzację jest wymieranie.
Mhm. Mhm.
No i jest pytanie oczywiście, jakie są szanse teraz, bo przecież mieliśmy do czynienia,
Nie, pełna zgoda. Znaczy, im wścieklejsza walka z chrześcijaństwem, im bardziej posuwa się właśnie ten prąd liberalizujący, tym te społeczeństwa, które temu, te fragmenty społeczeństw, które temu ulegają, wymierają.
którym ulegają, wymierają. Natomiast też nie tylko wymierają, ale podupadają, zanim jeszcze wybrą, to podupadają, bo są liczne badania, do których ja się często odwołuję, pokazujące, że ludzie żyjący w sposób, no nazwijmy to tradycyjny, czyli w rodzinie, wychowujący dzieci, mają w stałych związkach żyjący, Mniej chorują nawet na choroby somatyczne. To jest, a już na psychiczne to już w ogóle. Depresja ich generalnie, która jest taką zarazą w tej chwili zachodniej cywilizacji, ich dotyka w dużo mniejszym stopniu albo w ogóle ich nie dotyka. Dzieci, które się ich wychowują, nie tylko, że w ogóle są, ale też odnoszą większe sukcesy. W ogóle ludzie religijni odnoszą większe sukcesy życiowe. To jest, tak powiem, statystycznie pokazywane.
No dobrze.
No, jeżeli to nie jest nasza religia i nasi ludzie religijni, no to się pojawiają, i ja przypomnę, to była taka chora ideologia postsowiecka właściwie, zwłaszcza w Unii Europejskiej, ale w Ameryce też, że sprowadzimy sobie tych migrantów z innych kultur, żeby zlikwidować naszą własną kulturę, która jest patriarchalna, prawicowa, nacjonalistyczna, prowadzi do wojen i tego.
Ale zobacz, do czego prowadzi tak. Obrzydliwa, prawda, agresywna, militarna.
Ale niestety ludzi nie można, prawda, bo tu jest ideologia wymyślona właściwa, ale ci ludzie nie dorastają. Nie? W związku z czym co trzeba zrobić? Sprowadzić na przykład muzułmanów. Jak oni zobaczą ten szmalec i to, jak się żyje w cywilizacji zachodniej, to oni się wykorzenią ze swojego muzułmanizmu i będą idealnym narzędziem do lepienia, do Gleichschaltu, jak to klasyk socjalizmu nazywał, żeby te wszystkie społeczeństwa zachodnie wymiągwać, prawda, i z tego wyhodować tego nowego człowieka i wreszcie to, co jest zawsze utopią lewacką, czyli to nowe, utopijne społeczeństwo.
Nowego społeczeństwa całego.
Tylko jak zwykle oczywiście wyszło odwrotnie, ponieważ się okazało, że nawet pierwsze pokolenia, które jeszcze przyjechały do Europy, na przykład muzułmanów, którzy się rzeczywiście zaadaptowali i uznali, bo jeszcze przyjeżdżali w latach 60., 70., kiedy Zachód jeszcze był bogaty, i oni rzeczywiście za tym bogactwem poszli i się zlaicyzowali, ale już ich dzieci, drugie, a zwłaszcza trzecie pokolenie wraca do religii. No pytanie, dlaczego wraca do religii muzułmańskiej, a nie wracają trzecia pokolenia chrześcijan do religii chrześcijańskiej?
Ale zauważ, to jest właśnie bardzo ciekawe i to jest, widzisz, to na to właśnie o tym powinniśmy porozmawiać i zrobić w ogóle osobny program i może nawet kiedyś zrobimy, bo zobacz, jaki jest, ale poczekaj, ale poczekaj, poczekaj, bo ja ci nie, bo ja ci, jaki przecież wniosek wynika z tych wszystkich naszych rozważań i z tych rozważań demografów, o których powiedziałeś.
No. Nie wiem, czy się czuję na siłach, ale dokształcę się. <clears throat>
No bo patrząc na to w kategoriach czysto pragmatycznych, zostawiamy kwestie wyznaniowe, religijne, tego kto w co wierzy i czy nie. Jeśli prawdą jest teza, że głównym czynnikiem pozwalającym liczyć na wzrost dzietności dzieci jest religijność, to rozsądne państwo powinno przede wszystkim dbać o podniesienie poziomu religijności w swoich społeczeństwach.
Logiczne.
I w związku z tym mechanizm czy <clears throat> model, który przyjęła większość państw europejskich, jest modelem skrajnie wrogim dla ciągłości pokoleń, bo przypomnę, przecież praktycznie wszystkie państwa europejskie w coraz większym stopniu przyjęły tak zwany model wrogiego rozdziału państwa od kościoła, model francuski tak naprawdę na różne sposoby powielany.
I to jest model, który oznacza, że państwo robi wszystko, co tylko może, żeby po pierwsze rolę religii ograniczyć. Religia jest traktowana jako ciało obce, wrogie, jako coś, co należy przezwyciężyć.
Wręcz jako wrogie, tak.
Kościół jest z natury niebezpieczny, w związku z tym używa się różnych innych właśnie tam religii i tak dalej, prawda?
No wartości są z natury niebezpieczne, bo gdyby nie wartości, to by wojny nie wybuchały.
Wartości są
No tak ci ludzie myślą niestety.
dokładnie. No tak, ale efekt w związku z tym jest taki, że jedyny model, który mógłby przynieść zmianę, to powinien być model przyjaznej współpracy między państwem i Kościołem i w sytuacji, w której Kościół, a widzimy, że tak jest, cierpi na również duże, poważny kryzys, słabość i tak dalej, to paradoksalnie państwo powinno wziąć na siebie rolę tego, kto temu Kościołowi pomaga. I co więcej, przecież taki model, zauważ, funkcjonował w całej tradycji chrześcijaństwa do współczesności.
Mhm. No się jakoś sprawdzał.
No to się sprawdzał. No w sytuacji, kiedy na przykład była wielka schizma zachodnia i było trzech kandydatów w XV wieku do, prawda, tytułu papieża, bo każdy uważał i miał do tego
Mhm. Znaczy trzech uważających się za papieży, nie będziemy rozstrzygać, który z nich był.
pretendentów, tak, czyli za papieży, no to tym, który ostatecznie tak naprawdę doprowadził do zmiany, był wtedy cesarz, któremu się udało zwołać sobór, namówić dwóch do ustąpienia, zresztą jeden się najpierw namówił, a <laughs> potem nie, ale nieważne.
Mhm.
Chodzi mi o to, że bez czynnika świeckiego, bez udziału polityczności czy czynnika mocy politycznej, chrześcijaństwo znajduje się właśnie w takim stanie, w jakim się znalazło.
Czyli albo wrócimy do państwa wyznaniowego, mówię to w cudzysłowie oczywiście, bo to jest określenie michnikowszczyzny, <clears throat> ale albo wrócimy do państwa wyznaniowego, albo nie będziemy, albo nie będzie nas wcale.
Ale oczywiście, bo to jest michnikowszczyzna. Dokładnie. Znaczy ja bym powiedział, do państwa przyjaznego religii.
No, tak by ty byś powiedział, a ja mówię celowo, ja mówię celowo już te, żeby odczarować to pojęcie, ale no po prostu jak zwykle mieliśmy do czynienia po raz kolejny z realizacją, próbą realizacji utopii.
Ja wiem, no tak, oni od razu, tak, oczywiście.
No i jak zwykle operacja stworzenia nowego, wspaniałego świata się udała, tylko pacjent umiera.
Tylko pacjent umiera, bo pacjent z tych wszystkich danych, które tutaj przeczytałem, no jeśli wszystko wskazuje na to, że to postępuje bardzo szybko, bo jeśli to są najgorsze wyniki od 1961 roku, jestem przekonany, że za rok zobaczymy najgorsze wyniki tam od 1950, a potem i to będzie, że tak powiem, bo nie widać w tej chwili żadnego czynnika, który by to zmienił, prawda?
Nie, bo też nie ma, to też nie jest tak, że z dnia na dzień mogą, bo jest kwestia, ile jest kobiet w społeczeństwie w wieku rozrodczym. Nawet gdyby nagle coś się takiego stało, że wszyscy nie zachciałyby chcieć rodzić dzieci, to też nie jest to takie proste.
Mhm. Tak.
No ale no cóż, no, miejsce Najwyżej się miejsce zwolni dla tych, którzy chcą państwo wyznaniowe tworzyć i innej przyszłości nie ma. Pytanie tylko, jakiego wyznania będzie to państwo, <laughs> naszego czy obcego.
No tak, cała nasza tradycja skłania nas ku, i jak mówię, pomijając kwestię własnej wiary religijnej danej osoby, czarno na białym widać, że jedynym czynnikiem pozytywnym, który może zmienić sytuację, jest zmiana stosunku państwa do religii z negatywnego i obojętnego na przyjacielski i życzliwy, prawda? No bo inaczej się, znaczy, bez...
No tak, to jest ta reaganowska definicja, którą bodajże Jack Kemp stworzył, mówiąc bardzo prosto, co państwo popiera, co państwo nagradza, tego ma coraz więcej, co państwo karze, tego ma coraz mniej.
No dokładnie.
Jeżeli dzisiaj karze religijność, a nagradza, umowno mówiąc, bezbożny tryb życia, brak moralności, tak, i tego, no to ma tego coraz więcej, czyli
No co najmniej obojętność, prawda, tak. No to ma to, co chciało, czyli ma sytuację, w której coraz bardziej jest zagrożone najzwyczajniej w świecie niebyciem, no, zniknięciem.
na poziomie podstawowym.